No moje uszanowanie się z Państwem. Co tu się stało? No cóż, stało się. Pojechałem na zwiady. Tu sobie pojechałem, tutaj pamiętam, że u kogoś widziałem, że tu były krowy. No nie było nic. I pomyślałem, że sobie ten budynek sprawdzę. I sprawdziłem. Był jeden zombie, który za mną przyszedł. Mm. Co jest pod tym? Pokażę wam, co jest pod tym. Jeden cios. Ugryzienie. Także yy, dosłownie jedno, jeden cios. I nie wiem, ja zaatakowałem go tą siekierą, ale przy, cios przeszedł przez niego i w tym momencie on wyprowadził swój atak i cóż wam mam powiedzieć? Mm, nie wiem, co zrobić. Mam backup save'a, ale to mam z godzinę czasu. Yy, ja sortowałem, przekładałem. Chciałem zobaczyć, co ja tu zostawiłem, nie? Bo mam, miałem ambitny plan, no już trochę nieaktualny. Yy, co to jest? No, nie wiem, nie pomogę. I tak, cóż, no to jest taka gra, nie? No, co mam wam powiedzieć? Yy, ogarnąłem już, co jest z tym rolnictwem, nie tak? Dlaczego te uprawy mi zgniły? Ponieważ, no, zapomniałem o tym, jest sezonowość upraw. Yy, I w poprzednim, w poprzednim filmie tutaj tam ja marudziłem strasznie i w ogóle, no, już miałem ciężki dzień, także miałem prawo. Podjechałem sobie tylko do tego sklepu tutaj z zapasami ogrodniczymi i wyciągnąłem z niego wszystko, co tam było potrzebne, plus tam książki, które mi brakowały. No i niestety, ale no, nie wiem, nie, szczerze powiedziawszy, za dużo błędów na niej tu popełniłem. Także Jadźka, no niestety, no nie poszło. Przykro mi bardzo. Miałem w planach y, poczyścić sobie te domy, tak sam, nie? Po, poszukać tych książek, bo no mówię, popełniłem fatalne błędy, bo za szybko wyjechałem z miasta, rzuciłem się na tą farmę y, i brakuje mi właśnie książek, brakuje mi tam wiedzy, za szybko telewizorek odpuściłem, powinienem pochodzić, poszukać. No i właśnie miałem taki plan, żeby to zrobić, no ale niestety, no nie wiem, co mam zrobić. No chyba zostawię Jadźkę w takim stanie i tyle, no może nie wiem. Na chwilę obecną nie chce mi się y, cofać tego save'a, bo ja naprawdę straciłem, spędziłem mnóstwo czasu, żeby rozpakować to wszystko, prze, przepakować, posortować, poukładać. Y, postać też zrobiłem ją tak troszkę bez, bezmyślnie niestety. Także zakończymy przygodę Jadwigi w tym miejscu. Poważne obrażenia, no cóż, no. Masz, no jak mogę ci ulżyć w ten sposób.
Jeśli ci to pomoże, kobieto. Bad smell, no bad smell, no. Także nie, nie robiłem serii, że przygody Jadwigi, bo, bo wiedziałem, że wcześniej czy później to się może tak skończyć, że no właśnie już tutaj widzicie, choroba nam rośnie, samochód nie odpala. Więc podziękujemy pani Jadwidze, niech ona sobie tutaj żyje, niech sobie tam mieszka na tej farmie przez te trzy dni co najmniej. Yy, bo nawet teraz jakbym zdjął ten bandaż, to już jest bardzo duże ryzyko, że ją zabiję. No nie chcę jej zabijać, bo może cofnę tego save'a jeszcze, pomyślę. Bardzo mocno będę myślał, ale na chwilę obecną chyba sobie daruję, więc podziękujemy Jadwidze. Fajnie mi się nią grało, nie powiem, fajne, fajne, fajne przygody miała, ale no coś się kończy, coś się zaczyna, więc, więc dziękujemy bardzo Jadwigie. Będę kontynuował być może tą serię, tylko już inną postacią, już mam zrobioną, w ogóle co tam się podziało, to... Znaczy mam zrobioną, no tak chwilę tylko tam testowo zrobiłem sobie. No i o tym ogrodnictwie to wam powiem, bo znalazłem taką tabelkę w internecie, która pokazuje, jakie rośliny można w jakich miesiącach sadzić, kiedy rosną, kiedy nie rosną, kiedy zgniją i tak dalej. Więc trzeba będzie się tego nauczyć. I tyle. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnych przygodach kolejnej postaci. Może troszkę dłużej nam to pójdzie. dwadzieścia dziewięć, pięć dni, tak? Nawet nie miesiąca nie poszło. Ale mówię, popełniłem tutaj mnóstwo fatalnych błędów, począwszy od tworzenia postaci, a na samej rozgrywce kończąc. Więc po raz trzeci, czwarty, piąty czy dwudziesty dziękuję za uwagę, do usłyszenia i cześć!